Witajcie kochani, witam was bardzo <laughs> Już mi się język poplątał na początku, co będzie dalej. Witajcie kochani, witam was bardzo serdecznie na kanale Poznajmy Pana. Dzisiaj w studiu mojego męża. Znowu. <laughs> Witam was w tym pięknym okresie Adwentu, który się rozpoczął dzisiaj. I myślę, że jest to też taki piękny czas, właśnie też czas vlogmasów, czas powoli wprowadzania pewnych takich elementów, lampeczek, takich różnych radosnych elementów, czy świeczek, czy światełek, które właśnie przypominają nam właśnie, że czekamy na naszego Pana. Jak dzisiaj też pięknie ksiądz powiedział w ogóle na kazaniu, że właśnie ten nasz adwent nie skończy się, wiecie, z Bożym Narodzeniem, tylko on się skończy, kiedy Pan przyjdzie. I to też mnie porusza właśnie w kontekście tego, że żeby dobrze przygotować się na przyjście Pana, musimy Go poznać. O tym jest ten kanał. Zachęca nas do poznania Pana, dlatego że Jezus sam powiedział, że nie każdy, kto mówi mi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa, ale ten, kto pełni wolę Ojca, ten, kto rzeczywiście ma z Nim relację, kto Go zna. Więc to jest bardzo ważna kwestia. I dzisiaj w tym filmie chciałabym się odnieść naprawdę krótko do tego poprzedniego filmu, który wzbudził niemałe kontrowersje, aż mnie zaskoczyło to, <laughs> ile różnych zupełnie skrajnych komentarzy przeczytałam pod tym filmem. Nie oszukuję, nie wszystkie przeczytałam, też było to trudne. Ale chciałabym się do tego odnieść, bo powiem wam szczerze, że ja sama czytając te komentarze musiałam dwa razy, przynajmniej dwa razy wrócić do tego filmu, żeby sobie przypomnieć, czy ja rzeczywiście, nie wiem, obrażałam siostry karmelitanki, bo bardzo bym tego nie chciała, bo naprawdę to była życzliwa rozmowa. Tak samo niektórzy zarzucili mi właśnie, że nie wiem, nie wierzę w świętych obcowanie, czy co tam było jeszcze o modlitwie wstawienniczej, że mówię przeciwko modlitwie wstawienniczej, albo że w ogóle nie jestem katoliczką, tak? Czy nie uznaję świętych, chociaż wiecie, mówię o Janie od Krzyża, o tych jego dziełach, które zmieniły moje życie. I no naprawdę musiałam, wiecie, najpierw przeczytałam wasze komentarze, potem musiałam jeszcze raz obejrzeć mój film i potem znowu czytałam te komentarze. Musiałam znowu obejrzeć, bo zastanawiałam się, jakim cudem jakby pewne wnioski zostały wysnute <laughs> na podstawie tego, co mówiłam. Ale tutaj powiem wam też, że nie czuję takiej konieczności tłumaczenia się. Podpisuję się pod tamtym filmem <laughs> znowu i uważam, że wszystko to, co powiedziałam, jest jak najbardziej zgodne też z nauczaniem Kościoła katolickiego i po prostu jest prawdziwe. Ja to widzę w Biblii, widzę to w dziełach Jana od Krzyża choćby. Jeżeli ktoś nigdy tego nie czytał, to nie zrozumie tego, co ja mówię. Jeżeli ktoś nigdy nie czytał Jana od Krzyża i jeżeli ktoś nigdy nie czytał też Biblii całej, tak w całości, jeżeli ktoś też nie ma takiego doświadczenia, że prosił o coś bardzo usilnie przez wstawiennictwo świętych, przez różne nabożeństwa i się zawiódł. I wiecie, to jest trudny temat. To jest bardzo trudny temat. Ale ja czuję, że jestem trochę takim głosem tych wszystkich osób, które właśnie jakby zawiodły się na modlitwie, zawiodły się na tych różnych nabożeństwach, na wstawiennictwie świętych też poniekąd, tak? Bo jeszcze o ile <laughs> widzę takie zjawisko, że jeżeli właśnie jakiś święty nas wysłucha, tak? Czy wierzymy, tak? Modlimy się za jego wstawiennictwem i te modlitwy zostaną wysłuchane, no to te zasługi przypisujemy świętemu, ale jeżeli jakby te nasze modlitwy się nie spełnią, to już wtedy często oskarżamy Boga, <laughs> że On nam czegoś żałuje, że ten święty może chciał nam coś wyprosić, no ale to Bóg tutaj jest jakimś takim złym ojcem, czy czegoś nam żałuje. Więc nie, właśnie mówię ogólnie, tak myślę, że jestem trochę głosem osób, bo tak z tego, co też piszecie do mnie w prywatnych wiadomościach, w komentarzach, że no mówię w imieniu osób, które mają takie doświadczenie niewysłuchania w bardzo ważnych i dobrych sprawach. I wiecie, skąd wzięła się we mnie taka zmiana podejścia do tych modlitw, która uważam, że nie jest wcale zła. Dlatego jeszcze dzisiaj będę o tym mówić. Ale ja sama przeszłam taki proces zmiany właśnie z takiej mojej pobożności, którą uważam dzisiaj za płytką, gdzie wprawdzie chodziłam codziennie na mszę świętą, nawet, <laughs> tak, pomimo tego, że odprawiałam wiele modlitw, pięknych modlitw, pięknych nabożeństw, uczestniczyłam, wiecie, w różnych rekolekcjach i w takich, i w takich, do sióstr chodziłam zakonnych, tak, na skupienia i tak dalej. Ja się uważałam za bardzo pobożną, religijną osobę. To w momencie, kiedy prosiłam Boga bardzo o coś, właśnie za wstawiennictwem tych wszystkich świętych i używając tych wszystkich nabożeństw, i Bóg nie spełnił dla mnie najważniejszej modlitwy w tamtym czasie, najważniejszej sprawy, która dotyczyła mojego dalszego życia. Bóg tego nie spełnił, to powiem wam, że ja straciłam wiarę. Ja straciłam wiarę, więc wiecie, na co mi były te wszystkie... Czym była ta religijność? Dlaczego ona była taka, okazała się taka słaba? Czy te modlitwy nie działały, <laughs> tak? Czy wstawiennictwo świętych nie działało? Czy coś się takiego zadziało, że ja straciłam wtedy wiarę? I wiecie, to nie jest tylko moja własna historia, ale znam wiele osób takich, które też po tym, jak Bóg nie wysłuchał ich modlitw w ważnych kwestiach, czy się modlili o zdrowie dla kogoś, jak ktoś umarł, tak, albo ciężko zachorował i ta choroba ciągle postępowała, to znam takie osoby, które właśnie po czymś takim, po takim doświadczeniu odeszły z kościoła. Znam takie osoby, które w ogóle odeszły od Boga, przestały się udzielać we wspólnocie, tak, zdystansowały się do spraw religijnych, że tak powiem. I ja też miałam taki okres w swoim życiu, jak byłam w liceum, że też tak się zdystansowałam, stwierdziłam, że chyba Boga nie obchodzi moje życie, skoro najważniejszej rzeczy nie mógł, że tak powiem, tutaj wysłuchać, która była dla mnie najważniejsza. Ale Bóg potem w swoim miłosierdziu na nowo mnie dotknął i jakby zrozumiałam, że On jest żywy i że mnie kocha i że coś było nie tak w moim myśleniu o Nim i w mojej postawie. I owszem, wiecie, ja tutaj troszeczkę też piętnuję pewne nadużycia, tak? Nie chcę, widzę, że często w tych komentarzach, które piszecie, są takie skrajności. Ja po prostu dlatego opowiadam też swoją historię, swoje świadectwo, żebyście zrozumieli, że ja naprawdę nie kieruję w kierunku żadnej skrajności. Tak? Nie mówię, żeby w ogóle się nie modlić, nie mówię, żeby w ogóle nie prosić o wstawiennictwo, tak? Nikogo i tak dalej, żeby tutaj tylko ja i Bóg. No bo są takie fragmenty nawet w Biblii, które zachęcają do modlitwy wstawienniczej, ale są też takie, o których dzisiaj powiem, przynajmniej taki jeden, <laughs> który znalazłam ostatnio, który pokazuje, że modlitwa wstawiennicza może nie być skuteczna. I to już w Starym Testamencie Bóg o tym mówi.
W każdym razie, wracając do tej mojej historii, był taki moment, kiedy Bóg nie wysłuchał mojej modlitwy i ja straciłam wiarę. Ale potem zaczęłam go na nowo szukać. I do tego was zachęcam. Do tego zachęcam, chcę zachęcić wszystkich, którzy są w takiej sytuacji jak ja, i to nie niejednokrotnie, ale wielokrotnie, bo myślę, że wielokrotnie taka sytuacja chyba się zdarza u wszystkich, tak myślę, <laughs> że po prostu prosimy o coś, co jest dla nas strasznie ważne, a Bóg nas nie wysłuchuje. Nawet wiecie, kiedy wykonujemy właśnie jakieś takie obrzędy, tak, religijne też i takie, które mają wzbudzić naszą wiarę, ale one często prowadzą do tego, że my tylko oczekujemy efektu i traktujemy je trochę tak magicznie, a zapominamy o tym, o Bogu, nie? O takim poddaniu się Jego woli i zaufaniu Mu nawet w tych trudnych okolicznościach. To naprawdę, słuchajcie, działa. Ja kiedy właśnie straciłam wiarę w pewnym momencie w Boga, właśnie po tej niewysłuchanej modlitwie, i to wpadłam w depresję. Ogólnie się tak trochę stoczyłam w takim sensie, miałam takie bardzo duże problemy ze zdrowiem i w ogóle z psychiką, z poczuciem sensu życia i tak dalej. To trwało niedługo, ale to był, pamiętam, taki najmroczniejszy czas w moim życiu. I potem Bóg mnie dotknął i zrozumiałam, że właśnie muszę Go poznać, więc przeczytałam Biblię całą od deski do deski. Najpierw Nowy Testament, potem Stary i Nowy Testament i to sprawiło, że w ogóle bardzo otworzyły mi się oczy. Naprawdę, bardzo mi się otworzyły oczy na modlitwę, bo to nie jest tak, że Bóg cieszy się z każdej modlitwy, <laughs> którą do Niego tak ślemy, że Bogu podoba się każda modlitwa. Nawet już sam Jezus mówi o takich rzeczach, które mu się nie podobają. Na przykład mówi, że nie podoba mu się, kiedy ludzie są gadatliwi, tak i paplają ciągle na modlitwie, jak poganie, że my nie powinniśmy być tacy jak oni, że powinniśmy ufać Ojcu, który wie, czego nam potrzeba. I właśnie tych naszych słów powinno być mniej, a więcej powinno być słuchania Boga. To był fragment z kazania na górze z 6 rozdziału Mateusza, o tej właśnie modlitwie, żeby nie być gadatliwym. Ale słuchajcie, już w Starym Testamencie jest bardzo dużo takich ciekawych wskazówek. Ja nie będę dzisiaj omawiać tych fragmentów, bo ten film trwałby 1,5 godziny, ale bardzo Wam polecam lekturę. Izajasz, pierwszy rozdział, gdzie Bóg mówi, że obrzydły mu ofiary, obrzydły mu święta Izraela, tak? Chociaż te wszystkie, wiecie, święta, obrzędy religijne, one były wpisane w prawo mojżeszowe, czyli teoretycznie, jakby Bóg sam ich chciał, tak powiedział w prawie, które podyktował Mojżeszowi, ale tutaj nagle jest diametralna zmiana. Mówi, po co wydeptujecie moje dziedzińce, tak? Po co chodzicie po mojej świątyni? Po co składacie mi te ofiary? Mam już po prostu, aż mnie mdli na zapach tych waszych ofiar. Jakby niedobrze mi, kiedy słyszę te wasze dźwięki liturgiczne. Dlaczego Bogu obrzydła ta religijność Żydów? Dlaczego te wszystkie obrzędy mu obrzydły? Dlaczego powiedział też w tym samym fragmencie, że nie wysłucham waszych modlitw? Dlaczego? Dlatego, że wasze ręce, tak, pełne są krwi, czy tak, czy jest krew na waszych rękach. I co to oznacza? Winę. Tak oznacza grzech Izraela. I wielokrotnie Bóg o tym mówi w Starym Testamencie i przez proroków.
że po prostu ma dosyć tych wszystkich obrzędów ze względu na to, że Izrael nie chce nawrócić się w swoim sercu. Im się wydaje, że oni tymi różnymi ofiarami Boga tak przekonają do czegoś, ale nie chcą zmienić się w swoim sercu i słuchać Jego głosu, a to jest najważniejsze dla Boga, żebyśmy słuchali Jego głosu. A ten głos możemy usłyszeć przez czytanie Biblii przede wszystkim, tak? Bo to jest słowo, wierzymy, natchnione, objawione. Dla nas taki najważniejszy jest Nowy Testament, więc możemy od tego zacząć. Jakie przykazania Jezus nam zostawił, tak? O miłości siebie nawzajem, jak mamy się kochać, tak? Jak On ukochał nas, tak? Czyli oddał za nas swoje życie. Jezus mówi, że właśnie kto mnie miłuje, ten przestrzega mojej nauki. Natomiast kto mnie nie miłuje, ten nie przestrzega mojej nauki. Tak? Czy my przestrzegamy nauki Jezusa, czy my w ogóle ją znamy, czy my chwytamy po Ewangelię, żeby poznać tę naukę Jezusa. Więc to są właśnie bardzo ważne rzeczy. Jakby naprawdę czytanie Biblii zmieniło moje patrzenie na moją religijność, na moją wiarę. Pokazało mi, że nawet jeżeli mam dużo takich nabożeństw, tak, religijnych, pobożnych, które mogą same w sobie nie być złe, to jednak jeżeli jakby moje serce nie jest czyste przed Panem, jeżeli przede wszystkim nie pragnę pełnienia Jego woli i nie kocham Go ponad wszystko, też ponad moje pragnienia, nawet najlepsze. Tak, niektórzy z Was tłumaczyli mi, że przecież to jest normalne, dobre pragnienie, że chcę mieć dzieci, czy chcę, żeby ktoś był zdrowy, ale Bóg może mieć inne patrzenie na daną sytuację i my też to musimy zaakceptować, że tak jak Abraham i Sara, tak, mieli poczekać na dzieci i to było ważne dla planu zbawienia. To tak samo dla naszego planu zbawienia, dla planu zbawienia Kościoła, tak? Może być ważne to, że my też będziemy musieli poczekać na pewne rzeczy, że może nasze pomysły na życie nie wypełnią się tak, jakbyśmy tego chcieli, ale jeżeli będziemy znać lepiej Pana, to zobaczymy, że to wszystko jakby wynika z miłości, że On naprawdę, te Jego plany są dużo lepsze niż nasze. Tak mówi przecież, to była księga proroka Jeremiasza, że ja mam plany wobec was, plany pełne pokoju, a nie zguby, żeby zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie. Ja też tego doświadczam, wiecie, ja wcale nie chciałam nie mieć dzieci, <laughs> tak? I bardzo, bardzo mi na tym zależało i strasznie przeżywałam to na początku. I to, że się tym z wami dzielę tutaj, tak, to nie jest łatwe. I to potem czytanie komentarzy takich sugerujących, że my na pewno nie chodzimy do lekarzy, czy że to jest kara Boża za to, że nie mamy kultu świętych takiego bardziej <laughs> intensywnego, to też nie jest przyjemne, nie? Natomiast ja widzę w tym cudowny Boży plan i widzę, ile wspaniałych rzeczy już się dokonało. Przede wszystkim w mojej relacji z Nim, że ja Go pokochałam ponad moje pragnienia i w końcu zrozumiałam, że On może być moim szczęściem w każdych okolicznościach mojego życia, nawet jeżeli będą najtrudniejsze, nawet jeżeli też nie będą tym, czego ja bym chciała w tym momencie, nie? Bo On jest dla mnie najważniejszy, bo Jego kocham i dlatego Jego wolę pragnę pełnić teraz. To jest dla mnie ważniejsze, tak? I cenniejsze, z tego się bardziej cieszę, niż spełnienia jakichś swoich planów, tak, spełnienia swoich pragnień, szukania swojego szczęścia w czymś innym niż w samym Bogu. Kochani, co do modlitwy wstawienniczej, to znalazłam taki fragment z Jeremiasza 15:1. Jahwe rzekł do mnie, choćby Mojżesz i Samuel, tak, czyli ludzie bardzo sprawiedliwi, praktycznie święci w Starym Testamencie, stanęli przede mną, nie zwróciłbym serca ku temu ludowi. Odpędź ich precz sprzed mego oblicza, niech odejdą. Mówimy tu o okresie tak przed niewolą babilońską, czyli to jest już dawno, dawno po śmierci Mojżesza i Samuela. Pomimo tego, że Bóg wielokrotnie wysłuchał Mojżesza i Samuela, kiedy wstawiali się za ludem Izraela, to mówi, nie wysłucham ich w tym momencie. Tutaj jest pokazana sytuacja, w którym ta modlitwa wstawiennicza jest bezskuteczna. I dlaczego ta modlitwa jest bezskuteczna? Właśnie z powodu ich zatwardziałego serca, z powodu ich grzechu, tego, że nie chcą się nawrócić. To, co powiedziałam, naprawdę nie jest jakieś takie, <laughs> nie wiem, nadzwyczajne. W katechizmie Kościoła katolickiego znalazłam w ogóle też taki, nie wiem jak to nazwać, definicję zabobonu, czy takiego podejścia właśnie, też w modlitwie, która może być w naszym życiu religijnym. I tutaj katechizm określa to tak. Zabobon jest wypaczeniem postawy religijnej oraz praktyk, jakie ona nakłada. Może on także dotyczyć kultu, który oddajemy prawdziwemu Bogu, na przykład gdy przypisuje się jakieś magiczne znaczenie pewnym praktykom, nawet uprawnionym lub koniecznym. Popaść w zabobon, <laughs> tak, oznacza wiązać skuteczność modlitwy lub znaków sakramentalnych jedynie z ich wymiarem materialnym, z pominięciem dyspozycji wewnętrznych, jakie one wymagają. Czyli właśnie o to chodzi. Dyspozycje wewnętrzne to jest moje serce, moje nawrócenie, moja relacja z Bogiem. Czy ja jestem gotów podporządkować się woli Bożej i przyjąć, jakby, czy przyjmuję Jego suwerenność, przyjmuję Jego panowanie nad moim życiem. Czy On rzeczywiście jest moim Panem i Bogiem. Niedawno mieliśmy święto Chrystusa Króla. Też piękne kazanie u nas ksiądz powiedział na temat tego, że Jezus ma być Panem w każdej dziedzinie naszego życia, że nic nie możemy zostawić dla siebie. I pytanie, czy my, wiecie, czy my tylko chodzimy na te święta i fajnie, fajnie jest, pięknie, słuchamy tych kazań, <laughs> wzruszamy się, no i wracamy do domu i potem nie, modlimy się dalej o swoje, żeby nasze rzeczy się wypełniły, nasze cele, nasze plany. Jak nie, to się obrażamy na Boga. Czy jednak mamy w sercu to podporządkowanie Panu w każdej dziedzinie życia? I owszem, modlimy się do Niego, tak? Robimy to, co wierzymy, że jest zgodne z Jego wolą, tak? Czyli, nie wiem, leczymy się, jak jesteśmy chorzy, tak? Przechodzimy na dietę, tak? Ćwiczymy i tak dalej. I oczywiście też właśnie modlimy się, tak? Wylewamy przed Nim serce, ale jednocześnie uznajemy Jego suwerenność i przyjmujemy każdy dzień jako Jego wolę, bo to jest bardzo ważne. Czy mamy taką dyspozycję wewnętrzną, czy tylko wykorzystujemy, wiecie, te wszystkie takie modlitwy, te sakramenty, tak, żeby coś jednak ugrać i zrobić po naszemu. I tutaj na koniec też chciałabym pokazać Wam taki wywiad, na który trafiłam. No przepraszam, literki są małe, ale znajdziecie ten wywiad na takiej stronie katolicki.net. <laughs> Między magią a wiarą, jak wpiszecie, to od razu wam wyskoczy. I to jest wywiad z księdzem biskupem, profesorem Romanem Pindlem. Trafiłam też na ten wywiad, dlatego że czytam aktualnie, zaczęłam czytać książkę księdza Romana Pindla, księdza biskupa. Właśnie różnicę między magią a Ewangelią w ogóle, o motywie magii w Ewangelii też, właśnie czym się różni religia od magii. I bardzo w ogóle ciekawa książka, chociaż wiecie, jest to trudny język, to nie są zwiadowcy, <laughs> ale naprawdę porusza mnie też podejście księdza biskupa i chcę wam pokazać, że naprawdę to, co ja mówię, to nie jest jakieś antykatolickie, tylko to jest właśnie taka czysta, czysta pobożność. Mam wrażenie taka właśnie oczyszczona, że musimy oczyszczać tą naszą religię po prostu z magii, nie? Bo magia w wielu innych religiach poza chrześcijaństwem była bardzo zespolona, tak? Z religią, w sensie religia z magią i jakby to było razem. Już w Biblii, w Starym Testamencie Bóg mówi, że w ogóle nienawidzi praktyk magicznych, tak? Jakichś wróżb, czarów, wywoływania duchów i takich różnych właśnie magicznych obrzędów i mówi, że my musimy być czyści od tego. Mamy być czyści od takich pogańskich różnych wierzeń i tych takich, tego mieszania właśnie relacji z Bogiem z magią. Właśnie o tym też mówi ksiądz biskup. I chciałam wam tylko przeczytać kawałek tego fragmentu, w sensie kawałek tego wywiadu. Jak odróżnić wiarę w Bożą opiekę nad naszym życiem od płytkiego zawierzenia w skuteczność pewnych modlitw, obrazków i relikwii? Ksiądz odpowiada, za podstawowy wyznacznik wiary uznałbym osobową relację z Bogiem, która zakłada dialog i zawierzenie. Wtedy nasza modlitwa staje się przedstawieniem Mu naszych różnych spraw, ale zawsze z wyznaniem, że to On jest moim Panem. On kieruje moim życiem, a ja godzę się na wszystko, co mi przygotował, w przekonaniu, że to właśnie jest dla mnie najlepsze. W myśleniu magicznym to ja chcę przeprowadzić swój zamiar. Wówczas nawet gdybym przy tym odmawiał najwspanialsze modlitwy, będzie to próba manipulacji Bogiem. Tu właśnie kończy się relacja religijna, gdy Bóg w sercu człowieka przestaje być Bogiem, a człowiek chce sam decydować, nie oglądając się na tego, który ma być Panem. W magii nie ma miejsca na przyjęcie krzyża, zgodę na rzeczywistość i heroiczną walkę z przeciwnościami. Nie przewiduje się wysiłku, którego celem jest zmiana siebie. W postawie magicznej pojawia się jakiś amulet, tak, formuła zaklinania czy inny magiczny element wpływania na rzeczywistość według naszej oceny. Czyli właśnie nie ma tego przyjęcia krzyża, tak? Nie ma na to miejsca przyjęcia tej Bożej woli. I dalej ksiądz biskup pytany o wątpliwości, jakie mogą pojawić się, kiedy przychodzi taka trudna decyzja, kiedy właśnie jakiś krzyż przychodzi i właśnie czy ja dam radę, takie wątpliwości, to ksiądz odpowiada, w takim momencie jest miejsce na autentyczną modlitwę, w której w dialogu z Bogiem wypowiadam moje obawy, lęki i niepokoje. Proszę o ufność i wytrwałość, a przede wszystkim powtarzam, nie moja wola, ale Twoja, niech się stanie. I to zachęcam Was, jakbyście chcieli, to do przeczytania całego w ogóle wywiadu, bo jest ciekawy, albo książki, Magia czy Ewangelia też.
I na koniec odniosę się też do tego, co Bóg mi pokazywał, jeżeli chodzi o właśnie o posiadanie dzieci choćby, tak? Takie dobre pragnienie posiadania dzieci. Kiedy właśnie sama mierzyłam się z tym problemem, że właśnie bardzo chcemy mieć dzieci, że jeszcze ich nie mamy, że ludzie, wiecie, nas pytają o to, dlaczego jeszcze nie mamy, albo myślą, że na przykład my specjalnie tutaj się jakoś zabezpieczamy przed dziećmi. Różne takie nieprzyjemne czasem komentarze się pojawiały, albo nawet, wiecie, taki ból, który mogą zrozumieć chyba tylko kobiety, które pragną tych dzieci, a ich nie mają. Taki ból, który naprawdę jest wręcz fizyczny, kiedy dowiadujesz się, że kolejna, tak, jakaś koleżanka ma dzieci, a ty nie możesz. Że jest to naprawdę aż taki fizyczny ból, takiego smutku, takiego pragnienia też niesamowitego, żeby być tą mamą. Ale powiem wam, że jakby też Bóg mi pokazywał w tym czasie różne rzeczy, które pomogły mi inaczej spojrzeć na moją sytuację. Widziałam takie posty, na przykład jest taki profil, chyba mogę powiedzieć, jak się nazywa, Urzekająca na Facebooku, jest taka społeczność kobiet katoliczek, gdzie też wiele z nich pisze anonimowe posty. I widziałam takie posty właśnie kobiet, które o te dzieci się starają. I nawet pamiętam taki zdesperowany post jednej z nich, która powiedziała właśnie, która pisała, że ona już się leczy i że takie ma wyniki i już była na różnych pielgrzymkach i była u Maryi w Matemblewie i już była w tej grocie mlecznej i już ten proszek piła ileś razy i odmówiła kilka pompejanek i jeszcze zrobiła to i tamto i mówi, co jeszcze mogę zrobić, powiedzcie, gdzie jeszcze mam być, bo ja nie wiem, co mam zrobić, żeby Bóg mnie wysłuchał. Nie wiem, to mnie jakoś tak uderzyło, do tego to prowadzi. Nie wiem, czy ludzie, którzy po prostu, którzy tak reklamują, tak, propagują te nabożeństwa, że często właśnie spychają te osoby, które bardzo chcą coś otrzymać, do takiej sytuacji, kiedy po prostu te osoby już wręcz no są po prostu zdesperowane, bo robią wszystko, a nie mają. I to jest naprawdę, to jest straszne, to jest straszny stan, kiedy takiego wiecie, zagonienia i po prostu takiego ciągłego poczucia bycia nieszczęśliwym, tak? I tego najgorsze, że takiego poczucia, że właśnie ja coś muszę na tym Bogu wymusić, że to On mi czegoś żałuje, że ja ciągle zrobiłem za mało, a to naprawdę w ogóle nie o to chodzi. I to mi tak otwierało oczy, że Bogu naprawdę nie chodzi o to, żebym ja teraz odmawiała jak najwięcej modlitw, czy żebym gdzieś jeździła. Bo jednocześnie powiem wam, że niedługo potem przeczytałam inny post kobiety, która napisała, że wiele lat starali się z mężem o dzieci i wiele modlitw odmówili też i do świętych i tak dalej i Bóg ich wysłuchał, a teraz ona jest nieszczęśliwa. Jest nieszczęśliwa, bo jest ciężko, bo są jakieś trudności z tym dzieckiem, bo ta rzeczywistość okazała się inna niż ona się spodziewała. I to już mnie bardzo uderzyło, bo przez pewien czas myślałam, że po prostu kiedy te dzieci się pojawią, to już będę taka wdzięczna, że na pewno to rodzicielstwo będzie takie, wiecie, super szczęśliwe, będę taką szczęśliwą mamą.
A jakby też ten post i też jakieś inne sytuacje, rozmowy z ludźmi pokazały mi, że tak wcale nie będzie. Jeżeli człowiek żyje dla siebie, dla zaspokajania swoich pragnień, tak, że żyjemy po to, żeby, nie wiem, żeby szukać naszego szczęścia i to szczęście widzimy w różnych rzeczach na tym świecie, to zawsze będziemy nieszczęśliwi. Zawsze, dlatego że rzeczywistość nie będzie spełniać naszych oczekiwań. Ludzie nie dostosują się do nas, nie jesteśmy pępkami, świat nie będzie kręcił się wokół nas. Może przez jakiś czas będziemy się tak czuli, ale przyjdą momenty, które nas bardzo brutalnie wybudzą z tego poczucia. I będziemy zawsze nieszczęśliwi, jeżeli naszego szczęścia nie złożymy w Bogu, po prostu w relacji z Nim, bo to jest ta cząstka, o której Jezus mówi Marii, kiedy przychodzi do domu Marty i Marii. To jest ta cząstka, która nigdy nam nie będzie odebrana. Właśnie bycie z Jezusem, relacja z Nim, właśnie szczęście płynące z naszej jedności z Bogiem. To jest coś, co nam nigdy nie zostanie odebrane, nawet gdyby okoliczności były niesamowicie takie, no niesprzyjające. I wiecie, tego też nauczyłam się znowu czytając jednego katolickiego męczennika, ponieważ on nie był męczennikiem, tak, ale był prześladowany z powodu wiary. Chodzi mi o księdza Waltera Ciszka, którego książki wam wielokrotnie polecałam, Z Bogiem w Rosji i Bóg mnie prowadzi. I to on właśnie, on, który, słuchajcie, został osądzony jako szpieg Watykanu. Gdy była druga wojna światowa, on pojechał na Rosję ewangelizować. Został osądzony jako szpieg Watykanu. Został skazany, tak najpierw torturowany na Łubiance, potem skazany na 15 lat ciężkich robót. I wiecie, jak on o tym mówi? On mówi, że to była wola Boża dla niego, że on na tej Łubiance, gdzie był torturowany, on nauczył się modlitwy. On w tych kolejnych trudnościach, w tych kolejnych dniach, które nie spełniały jego oczekiwań, on inaczej sobie wyobrażał swoją posługę w Rosji. On właśnie poznawał Boga, tak? Uczył się poddawać Bogu, zawierzać Mu każdego dnia i powiedział, że właśnie to jest kluczem. To, żeby w każdym dniu, w każdej sytuacji, we wszystkim, co nas spotyka każdego dnia, widzieć wolę Bożą dla naszego życia. I nie, jakby to nie ma być jakaś wola Boża, którą my byśmy chcieli, żeby była, tak? Bo my często chcielibyśmy Bogu mówić, jaka jest Jego wola, tak? Jaka powinna być Jego wola. I on mówi, to jest szczyt zarozumiałości. <laughs> Nie? Ale właśnie to jest ważne i to naprawdę prowadzi do wolności, do szczęścia. Przyjęcie tego, co się dzieje w naszym życiu jako wolę Bożą, jako może jakiś, wiecie, taki okres takiego treningu, wychowania naszego, zmiany naszego charakteru, bo Bóg przez te wszystkie wydarzenia, które spotykają nas w życiu, nas kształtuje, wychowuje. Ale właśnie czegoś dobrego, jako przyjęcie tego, co się dzieje w naszym życiu, nawet kiedy to jest trudne, jako czegoś dobrego z ręki Boga, jeżeli tylko rzeczywiście oddaliśmy Mu siebie, tak? Jeżeli uznaliśmy: Jezu, Ty jesteś moim Panem, jeżeli mieliście coś takiego w swoim życiu, wyznaliście swoją wiarę przynajmniej, przyjęliście chrzest, naprawdę wtedy możemy ufać, że ten Duch Boży nas prowadzi i że naprawdę nie ma przypadków w naszym życiu, że Bóg jest z nami, więc no ja wiem, że to wszystko jest trudne i to też trzeba po prostu sprawdzić, czy to działa. <laughs> Ja Wam polecam, żebyście to wypróbowali, żebyście przede wszystkim nie tracili wiary w takich trudnych momentach.
Nie obrażali się na Boga, ale żebyście Go szukali tym bardziej. Właśnie wtedy, kiedy On nie spełnia waszych oczekiwań, <laughs> kiedy robi inaczej niż wy chcecie, bo tak naprawdę, słuchajcie, tym On też okazuje się Bogiem. Co to byłby za Bóg, który by spełniał ciągle nasze pragnienia, nasze oczekiwania? To nie byłby Bóg, który by nas słuchał. Bóg prawdziwy, wszechmocny, on musi być suwerenny, bo on wie więcej, on zna plany, które ma wobec nas i wtedy, kiedy on jest, wiecie, taką skałą, na której możemy zbudować nasze życie, jest naprawdę godny zaufania, ma to wszystko pod kontrolą, nie my, to wtedy dopiero właśnie można mu zawierzyć tak w pełni, że wiecie, że on to ogarnia, nie? On się tym zajmuje. Oczywiście to nasze zaufanie musi być aktywne, tak? To nie jest tak, że ja się teraz poddaję biernie woli Bożej, <laughs> Boże, rób co chcesz, tak? Już mnie nic nie obchodzi, tak? I tak dalej. Tylko że naprawdę Bóg oczekuje od nas takiego aktywnego zaufania, też wzięcia udziału w tym, co On nam proponuje i takiej gorliwości. Tak się wydaje, że to jest, jak to mam być gorliwy w tym, co nie jest moją wolą, <laughs> tak? Bóg mi proponuje coś odwrotnego niż ja chcę, ja jeszcze mam być w tym gorliwy. <laughs> Ale słuchajcie, to jest możliwe, jeżeli tylko poznamy Pana. Jeżeli tylko poznamy Pana i poznamy Jego miłość do nas. Więc zachęcam Was tutaj do codziennej modlitwy i po prostu proszenia Pana o Jego objawienie się Wam. Bo to po prostu Bóg musi w Was zrobić. Nie ma na to cudownych metod. Po prostu stajemy przed Bogiem, możemy Go prosić, tak, o to, żeby nam się objawił i no, od tego wszystko się zaczyna. Więc kochani, poznawajmy Pana, tak jak mówi Księga Ozeasza, Księga proroka Ozeasza, rozdział 6. Właśnie starajmy się poznać Pana, dążmy do poznania Pana. Stąd się w ogóle wziął tytuł tego kanału. Dlatego, że Bóg, tak jak mówi też Ozeasz 6:6, chce miłości, a nie krwawych ofiar. Poznania Boga bardziej niż całopaleń. W tej naszej też religijności, która jest piękna, która nas prowadzi do Boga, która może być pięknym okazaniem szacunku dla Boga, tak? Dla tych wartości naszych. Możemy się tym cieszyć, ale nie zapominajmy o tym, co powinno być źródłem tego wszystkiego, czyli nasza gorąca, prawdziwa miłość do Boga. Tyle, kochani, dzisiaj. No i do zobaczenia w następne dni Adwentu. <laughs> Trzymajcie się. Z Bogiem.